Czołem, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie sprzedażowym. 35 pozycji, no i to takie raczej drobniejsze rzeczy, ale zapraszam serdecznie. Zaczynamy od... No trochę byśmy zbliżyli, pewnie by było łatwiej. Płacidło w formie delfina, Olbia, grecka kolonia nad Morzem Czarnym, kosztujące 35 zł. Pozycja druga, kosztująca 30 zł, Wacław IV, grosz praski 1378-1419. Pozycja trzecia, Kazimierz Jagiellończyk, denarek koronny krakowski, kosztujący 40 zł. Pozycja piąta, denarek koronny również Kazimierza Jagiellończyka. Tutaj widać, o, przynajmniej, a nie. Skoro tutaj widać kulę, którą widać, to najpewniej będzie to Jagiełło. No w każdym razie jest to taki słabszy denarek koronny, kosztujący 20 zł. Pozycja piąta, półgrosz Aleksandra krakowski, kosztujący 35 zł. Pozycja szósta, półgrosz Zygmunta Starego, 1512, wileński, kosztujący 55 zł. Pozycja siódma, kolejny półgrosz wileński Zygmunta Starego XII, kosztujący 55 zł. Pozycja ósma, półgrosz wileński 1513 z pełną datą, rzadki, Zygmunta Starego. Tutaj widać, że załamanie w tej drugiej cyfrze jest inne niż w tej pierwszej piątce. Ona jest jakby mniej głęboka, bo by weszła ta piątka na jedynkę wtedy, a to jest trójka. To jest rzadka moneta z pełną datą, kosztująca 110 zł. Pozycja dziewiąta. Zygmunt Stary, grosz toruński 1533, ładna moneta kosztująca 190 zł. Pozycja dziesiąta, ładny szeląg Zygmunta III Wazy, wileński 1627, kosztujący 35 zł. Pozycja 11, naprawdę bardzo, bardzo ładny półtorak 1625, bydgoski, kosztujący 35 zł. Pozycja 12, bardzo ładny półtorak bydgoski 23, kosztujący również 35 zł. Pozycja 13, grosz Zygmunta III Wazy 1623. Ciekawostką jest tutaj podwójnie nabita szóstka w dacie, kosztujący 70 zł.
Pozycja 14, też grosik Zygmunta III Wazy, 1624, kosztujący 60 zł. Pozycja 15, Jan II Kazimierz, 1662 AT, szóstak. No niestety ślad po gięciu, w związku z tym moneta kosztująca tylko 35 zł. Pozycja 16, szóstak Jana Kazimierza, 1661 TT z inicjałami Tomasza, a nie Andrzeja Tymfa, kosztujący 55 zł. Pozycja 17, szóstak Jana Kazimierza, 1667 TLB, kosztujący 50 zł. Pozycja 18, Tymf Jana Kazimierza, typowe wady blachy, słabo wybity, ale data czytelna 1663, kosztujący 100 zł. No i 19 to to samo. Tymf 1663 Jana Kazimierza z inicjałami Andrzeja Tymfa, kosztujący 100 zł. Pozycja 20, taka prosta dziesięciofenigówka z Wolnego Miasta Gdańska, kosztująca 25 zł. Pozycja 21, szeląg krzyżacki Pawła von Rusdorfa z kropką nad tarczą, rzadszy, ciekawszy, przypisywany przez niektórych autorów katalogów Mennicy Gdańskiej. Ciekawostka, no i tego bardzo ładnie zachowany, 185 zł. Pozycja 22, Węgry, denar Beli II, ładny, troszkę uszczerbiony, kosztujący 80 zł. Pozycja 23, 1599 rok, denar węgierski Rudolfa, kosztujący 40 zł. Pozycja 24, Ferdynand, 3 krajcary, 1624, Praga, koszt, czy 34? 24. Praga, kosztujące 60 zł. Pozycja 25, bardzo ciekawy i dość rzadki falsyfikat z epoki denara 1545, tak chyba najbliżej by było, albo 51, dlatego że tu jest analfabetyczna legenda trochę, kosztujący 55 zł. Pozycja 26, Chanat Krymski, Sadet IV Girej, Beszlik, kosztujący 30 zł. Pozycja 27 to to samo, Sadet IV Girej, tutaj kosztujący 30 zł. I 28 to jest to samo panowanie, kosztujące 30 zł. Pozycja 29, Prosta dwumarkówka, mennica G, 1938, kosztująca 30 zł. Pozycja 30. No, Tunezja, właściwie jeszcze pierwszowojenna, pod panowaniem francuskim, 10 centimów, 14 rok, kosztujące 25 zł. Pozycja 31. Austro-Węgry, Franciszek Józef, 10 krajcarów 1868, kosztujące 30 zł. Pozycja 32. Austro-Węgry, Franciszek Józef, 10 krajcarów 1870, kosztujące 35 zł. Pozycja 33. Rosja, Dienga Anny Iwanowny 1735, ładny egzemplarz, kosztujący 35 zł. Pozycja 34. Rosja, Elżbieta Romanowa 1748, Dienga, śliczny egzemplarz, kosztujący 40 zł. I pozycja 35, Rosja, Elżbieta Romanowa, Dienga 1746, bardzo ładny egzemplarz, kosztujący 30 zł. No i to będzie wszystko. Zapraszam Was oczywiście do składania zamówień poprzez numer, poprzez, przepraszam, e-mail podany w opisie. No i zapraszam Was do wejścia na moją grupę sprzedażową, gdzie takie oferty pojawiają się codziennie, pojedynczo. Nie trzeba tego śledzić, nie trzeba na to polować. Serdecznie Was zapraszam. I oczywiście subskrybujcie kanał, zostawcie lajka, zostawcie komentarz. Wielkie dzięki, cześć.